Apokalipsa dzień po dniu. Miłość jest kluczem. Ale mam przeciw tobie to, że odstąpiłeś od twej pierwotnej miłości. Apokalipsa, rozdział 2 i wiersz 4. Czy kiedykolwiek pracowałeś nad jakimś projektem i tak bardzo zafiksowałeś się na jednym małym problemie, że zapomniałeś o końcowym celu? Wczesny Kościół chrześcijański tak bardzo skupił się na ochronie przed błędami, że zaniedbał to, co chronił, Ewangelię Jezusa Chrystusa. Poza oszustwami, wczesny Kościół musiał również stawić czoła narastającym prześladowaniom. Przypomnijmy, że pozostali apostołowie Jezusa, z wyjątkiem Jana, ponieśli śmierć męczeńską. W pierwszym wieku rzesze chrześcijan zostały wymordowane przez rzymskich cesarzy, Nerona w roku 67 i przez Domicjana w roku 81. W wyniku tego Kościół zaczął budować wokół ścian swojego serca sztywną zbroję. Gdy ostatni naoczni świadkowie życia, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa dokonali żywota, Kościół stracił z oczu skałę, na której został zbudowany, swoją pierwszą miłość, Jezusa, Mateusz 16:18. Ewangelia opiera się na fakcie, że Bóg okazuje nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Rzymian 5:8. My miłujemy Boga, ponieważ Bóg sam pierwszy nas umiłował. 1 Jana 4,19. Jeśli pomijamy ofiarę Chrystusa za nas, wtedy nasza miłość do Niego umiera, a bez miłości do Chrystusa nie możemy kochać siebie nawzajem. Ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Wiersz 7. Wczesny Kościół mógł początkowo być stanowczy w nauczaniu, ale kiedy miłość i prawda zostają oddzielone, Ewangelia traci swoją moc, a miejsce szczerego pragnienia poszukiwania i zbawienia zgubionych zajmują ceremonie. To właśnie z powodu utraty tej pierwszej miłości formalizm zaczął przybierać na sile. System prawdy stał się jedynie tradycyjnymi formami, a Kościół zaczął rozpadać się od wewnątrz. W liście apostoła Pawła do Efezjan, napisanym około 62 roku, mamy wgląd w kwestie, które ostatecznie opanowały Kościół w czasie, gdy Jan pisał Apokalipsę. Paweł napominał: natomiast żyjąc prawdziwie w miłości, sprawmy, by wszystko wzrastało ku temu, który jest głową, ku Chrystusowi. Efezjan 4,15.
Przyłącz się do krótkiej modlitwy. Najdroższy Zbawicielu, pomóż mi każdego dnia poświęcić czas na pielęgnowanie mojej relacji z Tobą, czyli z tym, który umiłował mnie jako pierwszy. Do dalszego studiowania. Psalm 138, wiersz 2. Pierwszy list Piotra, rozdział 1, wiersze 18 i 19. Pierwszy list Jana, rozdział 1, wiersze 1 i 2 oraz rozdział 4, wiersz 9.